Siemano, witajcie, z tej strony SerbiX aka Hubert.
Hejka, tuleka.
O, hejka tam Lenka. Hej, <laughs> coś tam na tym, na C B Radio chyba ktoś tam siedzi, nie wiem. Tu w kieszeni o mikrofalówkę. Yy, dzisiaj, jak widzicie, pożyczyłem yy, John Deere'a sześć sto trzydzieści pięć M od mojego ukochanego sąsiada, którego, który pojechał dzisiaj ciąć trawę, także możliwe, że go zobaczymy. Ale ja tu bez zbędnego pitulenia, bo troszkę drogi mam. Myślę, że jakoś szybko dojadę. Z tyłu pług Pottinger czteroskibowo-obrotowo-zagonowy. Jeszcze z broną mechaniczną, ale to już, to już nie w pakiecie tym. To by trzeba było dokup-, dokupywać. A to szkoda pieniędzy. Yy, jak widzicie, jedziemy. No co tu? Sąsiad mnie tutaj do, doedukował, yy, jeśli chodzi o sterowanie tym John Deere'em. Stop, trzeba się zatrzymać. Ustąpić pierwszeństwa i można jechać dalej, tak? Dobra, także tutaj kurczę już niedaleko. Niedaleko, o, tutaj kierunek i... I gaz w podłogę. Jak to mówią? Dobra, tu już światła wyłączę, bo tu taka boczna droga, to już myślę, że tu nie ma dostały. Pały. Tak to wygląda tutaj. Tak się zestaw prezentuje. No i co, dzisiaj będzie worka po oborniku. Także, kurde, myślę, że zobaczymy. Przepalimy trochę John Deere'a, damy mu palnik trochę. Dobra, cyk, kierunek musi być. O Jezus Maria, jak rzuca jak w pięćdziesiątym czwartym. Ciekawe, ciekawe co tam, czy tam sąsiad już kosi, czy ci on to w ogóle kosi, bo mówił, że gdzieś niedaleko, ale... O! No to faktycznie niedaleko.
Ogólnie sąsiedzie to pozdrawia cię Juluś.
Ta? Czego?
No, pozdrawia cię Juluś.
O. A ja również pozdrawiam Jurusia. Czekaj, o. Patrz, takie ujęcie, tam sąsiad. Czekaj, czekaj. O, siema, witam sąsiada serdecznie. O.
Witam.
<laughs> Ale zgasło. Co to, co tu, koś, koś, kosiano kosy?
Ano.
Kurde.
Trzeba, trzeba. No, dla kurwek troszkę.
O, widzę, że konkretny sprzęcior, nie?
A jak oporowo, panie.
No ja tutaj tego John Deere'a spróbuję jakoś nim tutaj pojeździć. Zobaczymy, jak się spisze.
Będzie dobrze. Będzie dobrze na pewno.
Dobra, no to co, nie, bez, bez zbędnego pitulenia. Pługi w dół i ogień na tłoki.
Kosiarka w dół, nie? U ciebie półki, elegancko.
No, tego typu.
Tego typu.
Czekaj, bo tu pewnie już tam mi będą dupę truć teraz. sto procent będą mi ten, czekaj to. Yy... Czekajcie, muszę napisać Juliusiowi, bo teraz nagrywam z Norbim. O. Cyk. Dobra, teraz, teraz nie mam czasu, proszę mi tutaj nie przeszkadzać, tak? Do widzenia, dobranoc. O kurde, mi jaka zrobiłem. Aż z tego wrażenia. Nie no, powiem tak, John Deere, no sprzęt elegancki, wiadomo. A coś tak czuję, że kradziony, ale...
Coś, coś mówię, bo tak coś przerwało na C B.
<laughs> Nie, tam mucha mi wleciała, wiesz, i musiałem odka- odkaszlnąć.
A, a, a dobrze, dobra.
<laughs> Tam z tego, spokojnie. Znaczy ty jeszcze z tej sześćdziesiątce coś słyszysz w ogóle, to, to jest, to jest hit.
A no, naglaczyk wygłuszony człowieku.
<laughs> Chyba tą, yy, folią bobelkową.
No właśnie, skąd wiesz?
A, siedziałem wczoraj.
Kurde.
Ogólnie to jest taka sprawa, że, bo zapomniałem powiedzieć, dlaczego mam John Deere'a. Yy, wczoraj właśnie przygotowywałem sobie sześćdziesiątkę pod orkę. Yy, no i kurczę, coś poszło w silniku, nie wiem co do końca, ale ogólnie zepsuła się sześćdziesiątka, awaria, praksa, masakra, mój Jezu. I cześć. No i co, no i przyjechał sąsiad wczoraj, zaczęliśmy tam coś rozkręcać tą sześćdziesiątkę. Ogólnie okazało się, że ten, uszczelka poszła pod głowicą. No i kurde, niestety trzeba będzie remontować. Nie wiem, ile to jeszcze potrwa, na razie ciapek jest, ale no ciapkiem takiego pługa by nie pociągnął. A ja mam tam trzyskibowy pług zagonowy. O, sąsiad tam daje <laughs> po, po miedzy aż nawet przejeżdża. Ale dobrze, dobrze, trzeba tam. Nie moje pole to tam nie robi. I wracając do tego, mm, pług ten właśnie nie jest jakby przystosowany do odpięcia jednej skiby, więc no ciapek by nie pociągnął trzech, o to na głęboką orkę, bo tu wiadomo po oborniku to tam trzeba głębi dać. No a że sąsiad, tak to powiedzcie, tutaj pożyczył mi sąsiad John Deere'a, to to Bóg zapłać w jego stronę. <laughs> Może tam kiedy coś, wiecie, tam pojedziemy na jakiego tego browara. Znaczy się soczek Kubusia tutaj, proszę bardzo, o zdrówko wasze.
Pozdrawiam, pozdrawiam YouTube'a. Jak zdejmę film za prawa. Znaczy nie za prawa, tylko za tego.
Pozdrawiam mamę, tatę i rodziców. <laughs>
<laughs>
Ta za, y, plus osiemnaście zrobił człowieku film. <laughs> I będzie przypał. Nie no. Świrujemy oczywiście jak zwykle. Y, no i co? Teraz ogólnie jak się czujesz z tym, że sąsiad zostało osiemnaście dni do farminga chyba? Czy czternaście?
Nie wiem.
Nie, czternaście chyba.
Za chwilę będę kolejny mod, za chwilę będę kolejne mody robił do farminga dwudziestki dwójki i tak coś pewnie będzie jak kolejny farming. Ale na początku pewnie będzie bieda, bo modów nie będzie polskich ani żadnych.
No ja... To już tam lepiej rób, już lepiej konwerty rób.
Ale
<laughs>
ja już właśnie planuję tam w plikach zmian powoli, ale to taki mój tajny plan. Dobra.
Ale to nikt, nikt, nikt o tym niczym nie wie, tak?
No nie, teraz już wszyscy wiedzą, ale kiedyś nie wiedział nikt.
No to wypikamy, tak będzie pip, pip, pip. Nikt nie będzie nic wiedział.
Witamy po krótkiej przerwie i teraz taki napis z Polsatu pewnie wskoczy, jak, jak się zachce mu zmontować.
Mi się zawsze chce montować. Nie to co takiemu <clears throat> jednemu, z którym nagrywałem. Ale to, to nie wiem, nie znam chłopa.
Też właśnie nie znam, taki nie wiem, nie wiem. Teraz już przestał nagrywać, ale podobno ma zacząć, nie?
No podobno tam gdzieś, kurde, coś tam się tego, nie? Coś tam będzie. <laughs> Miejmy nadzieję. <laughs> Dobra, ogień z, ogień z rury, przód do góry. Cyk. O. Aż mijaka zrobiłem. Kojarzysz serię tego? M P G? Koliza?
Tego typu kojarzę trochę, no.
I tam jest, i tam jest ta pani Janina, nie? Nie wiem, oglądałeś, oglądałeś kiedyś tą serię ich?
No. Czasem jakoś tam, nie wiem, jak mi się nudzi.
I tam jest tylko... I tam jest... Panie Jereczku, ja się boję z panem jeździć. <laughs> Nie no. Normalnie jeden na jeden, kurde. Także osta- o, dzisiaj właśnie przed chwilą oglądałem De, y, The Foresta chyba? Albo tak, The, The Foresta, no. Kurde, to jest gra.
Gram czasem, jak mi się nudzi w domu, tam, nie wiem, na tym moim komputerze. Czasem tam zagram sobie.
Masz The Foresta?
No mam.
O kurwa, patrz ta.
Nie wiem, czy znasz taki na Steamie, Steamie, nie wiem. Znasz może?
Steam, a to nie wiem, bo to ja, ja starej daty jestem, to ja nie, nie kojarzę.
Pan to widzi pan.
Właśnie widzę.
Nie wiem, jestem w szoku ogólnie, że to radio tak łapie, bo ja na swojej gospodarce jestem i tak, nie wiem.
O kurde, ty faktycznie, bo ty... <laughs> No wiesz, to teraz to nowoczesna technologia tego typu.
A tego typu.
Żeby nie było nudno, to tam wiesz, na kablu pociągnięte, na przedłużaczu. trzysta metrów. Albo trzy kilometry.
No ale dobra. W ogóle mamy dziewięć minut. Więc skończymy sobie tutaj orać. I pojedziemy może tam za gospę. Przy okazji wam pokażę tą sześćdziesiątkę, co się tam stanęło. No co, no uszczelka wypluła, uszczelka to tak wypluło, że to masakra. Uff, stanęło. No ale no trudno, no co, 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 co zrobimy? No trzeba będzie wyremontować. Albo po prostu, wiecie, bo sąsiad ma sześćdziesiątkę. Jakby tak podmienił, kurde, silnik wyciągnął. No, to wiecie, można kombinować.
No na pewno.
<laughs> I to jeszcze, i to jeszcze sam sąsiad mi to prze, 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 przemontuje. Wiecie, ja go tak troszeczkę zale, zaleję go tak w trupa. <laughs> Podpiszemy tajne umowy i, i, i będzie kurna luksus. Ja niżej podpisany, y, sąsiad złodziej, y, upoważniam pana y, Stanisława do przejęcia władzy nad moją sześćdziesiątką. Dziękuję, dobranoc.
Zobaczymy. Ja se ogólnie to potrzebuję jednej części tam od silnika do mojej. Nie wiem, czy tam... Gdzie chowasz swoją sześćdziesiątkę w nocy?
No to wiesz co, no nie wiem, bo jak zobaczymy, bo jak ta sześćdziesiątka tak już naprawdę nie będzie się opłacało, bo ją zawiozę do mechanika, yy, znaczy no zawiozę, no będziemy holować pewnie, czy sąsiad przyjedzie, będziemy holować, może po jako zadzwonię. Yy, no i jak będzie się opłacało, no to wyremontujemy, jak nie, no to może za jakimś nowym ciągnikiem się będziemy rozglądać.
O, to elegancko, bo muszę mojego gracika sprzedać. To znaczy ten, Ursusa.
Ja to nie, nie wiem, czy to będę w Ursusy szedł może, albo jakiego może Zetora, kurna.
O to, Zetor Crystal, panie.
Łe, takiego to mi nie trzeba.
Jak nie trzeba? Trzeba, człowieku.
Coś do osiemdziesięciu kuca, albo siedemdziesięciu.
No to ten, na speed testie tam patrzyliśmy na bieżni, to yy, no, on ma osiemdziesiąt równe.
Ten krystal?
No, na bieżni tam biegał i patrzyliśmy.
A, no ta. <laughs> A ile byś za niego chciał?
A no, tego to ja panu nie powiem.
No. Dobra, dziękuję.
<laughs> Nie no, powiem, żartuję.
Wszystko wiem.
Yy, tak, nie wiem, no.
Na kalkulatorze oblicz.
Czekaj, właśnie szukam telefonu w tej kieszeni.
Tego typu, kurde.
No tak, tutaj zobaczę, ile ma pan pieniędzy. Przez Bluetooth się połączę.
No tak, ze sto tysięcy.
O, bida, bida, bida w kraju widzę, ale yy,
No tak, tysiąc siedemset.
nie wiem.
Do negocjacji.
Tak, piętnaście tysięcy, może trochę więcej, może trochę mniej, nie wiem.
O panie. A to dopiero po żniwach, wiesz? Może coś będziemy myśleć, bo na razie to...
Dobra.
Ale to jeszcze będę musiał go potestować, panie. <laughs> Bez testów się nie obejdzie.
O, o, panie, on będzie szedł i szedł.
Tam, tam weźmiemy ten pług y, pięcioskibowy, obrotowy, zagonowy. Będziemy orać. O kurde, pługa nie podniosło. Panie, coś w tym John Deere pompa nie działa, bo tego pługa nie podniosło mi.
A chce pan nie mieć sześćdziesiątki, czy woli pan nie narzekać na John Deere'a?
Y, to tak, pan se weźmie sześćdziesiątkę, a ja se wezmę John Deere'a. I to tak może być.
A to niech pan dopłaci pięćdziesiąt tysięcy i może pan nawet wziąć sześćdziesiątkę tą moją jeszcze.
<laughs> W gratisie.
A jak?
Nie no, aż, aż tak to nie, panie, gdzie pan? Coś pan z księżyca spod? Nie no, to już po, poprzecznik se zrobię. Taki elegancki na trzy razy.
Ogólnie to jeśli mnie teraz słyszycie, to w następnych odcinkach będzie zmiana yy, sąsiada mikrofonu.
O, dokładnie. Będzie, będzie luksus.
Bo ten taki z dupy wyjęty tak zwany. Będzie luksus, kurde.
Oto Polska walczyła.
A jak? Czekaj sobie selfie zrobię sobie na Facebooka, wstawię, kurde, będzie patrzyli.
No. Dobrze. Kurde, czternaście minut już jest, panie kochany. To zapindala. Czekajcie, bo tam coś Juluś napisał, a ja nie wiem, co on napisał. A napisał mi, że pożyczę prasę od ciebie. O ty hachmynty, a one grają beze mnie. Gdzie on jest? O! O kurna. A co ty, sąsiad, tu robisz? A, skrabia.
A się zgrabia się.
Czekaj tam momencik, bo muszę coś tutaj... Yy, o, na razie ich nie widzę, gdzie oni grają. Ale dobrze.
Wyłącz te koguty, bo żarówki nowe mam.
Dobry, już wyłączam. Czekaj, to tak weźmiemy, pług obrócimy. Albo nie, dobrze był obrócony. I kurde, sąsiad, powiem, że no, dobry sprzęt żeś kupił. Ja się kupił, no może masz.
Ja to tylko dobre sprzęty kupuję.
A ten ta sześćdziesiątka to co?
O, już widzę te hejty w komentarzu.
<laughs> Dobrze jest, dobra.
Luksus Polska mać, kurde, o to Polska walczyła, człowieku.
Kurde, no coś, coś, coś nie, nie, nie podnosi ten podnośnik, słaby chyba jakiś taki trochę.
Wysiądź, panie, wysiądź, wysiądź.
No.
Pa, pan, podnosi, pyk, obraca. Szybciutko.
A można coś zamówić jeszcze? Jakiegoś tego hamburgera czy coś? I, fr i, fr i frytki do tego w zestawie.
No, masz. Liścia za chwilę pan może dostać.
No. A pan kopniaka. <laughs> I będzie wykwita. Dobra, ja, to ja jodzim.
No, cześć.
Jodzim na gospę. Tam jeszcze coś może poramy, albo, no nie wiem, pokażę tą sześćdziesiątkę w sumie. Dobra, damy mu.
Lepiej nie pokazuj, bo to strach się bać. W następnym pokażę, jak to rozebrana.
Jo, no możliwe, że będziemy ją właśnie... Na razie jeszcze, no tak jakoś nie rozkręcaliśmy jej tak za bardzo. Yy, została tam, no wiadomo, jak to mechaniki, ściągnęliśmy maskę. Coś tam popatrzyliśmy, ale założyliśmy z powrotem. No i trzeba będzie ją pewnie na warsztat gdzieś zawieźć. Zobaczymy, co to pan mechanik powie. To do Adama mechanika zawieziemy, to będzie luksus, tak?
A jak?
O, tutaj elegancko sobie jedziemy. Z kieruneczkiem nawet. Proszę bardzo.
Eee, kurde, bieg mi się zakleszczył. Ej, to szybko.
Co?
Bieg mi się zakleszczył.
Matko, już biegnę, sąsiad. Czekaj. O, uwaga, sprintem. Tu, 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 tu. Przez krzoki, przez doliny i do haliny. Gdzie ci się zakleszczył?
Człowieku. No ciągle jadę, patrz. I sprzęgło, sprzęgło.
Oj, sąsiad. Ja to powo powodzenia życzę.
No chłopie. Ja pierdzielę. Czekaj, trzeba, trzeba wrócić. Kurde.
Dobra. Posuń, a nie, po to twoje, tak?
To moje, człowieku.
A, to dobra. Dobra, mam siedemnaście minut, więc będziemy zakończyć. Także i sąsiad, pożegnaj się.
Papa.
Zostawcie osiemdziesiąt łapeczek i kolejny odcinek.
Legia to Alech mistrz Polski. Nasza duma Wielkopolski.
Oko za oko, ząb za ząb. <laughs> Czegoś tak. O, jeszcze poświecił. Także do następnego. Siemano. O.
Papa.